Proszę Państwa, rzeczywiście postaram się chyba w rekordowym <laughs> czasie przedstawić Państwu sprawę konfliktu serologicznego. Przypomnę tylko, jeszcze w latach 70., już 80. mniej, my i każdy oddział położniczy miał przynajmniej w miesiącu kilka pacjentek z matczyno-płodowym konfliktem serologicznym. W ciągu roku mieliśmy kilka ciąż, gdzie pacjentki traciły dzieci, dzieci rodziły się martwe. Taka była sytuacja. Od dwóch pokoleń już ponad jest wprowadzona immunoprofilaktyka. Jest to, proszę Państwa, jeden z największych sukcesów w patologii ciąży i w patologii noworodka. Ciąża jest przeszczepem alogenicznym, wiemy, a więc dziecko ma przecież zestaw antygenów w połowie od ojca, który jest obcy dla matki. Ale istnieje w ciąży naturalna immunotolerancja wieloczynnikowa. Wiemy, że immunotolerancja istnieje w organizmach niedojrzałych immunologicznie, przy przeszczepach właśnie i w ciąży. Grupy krwi człowieka, już zostawmy to sobie, proszę Państwa. Zestawy antygenowe haploidalne, jak wiemy, mniej więcej około 83% populacji ludzkiej, tak samo jest w Polsce, ma czynnik RH oznaczony jako dodatni. I wiemy, że za tą RH dodatniość odpowiada według teorii Fischera i Ras antygen D dominujący duży. Jego obecność daje RH dodatniość. Natomiast wiemy też, że związek osób RH ujemnych nigdy nie da potomstwa RH dodatniego, a z kolei przy heterozygotyzmie związek RH dodatni może dać RH minus. Antygen D jest lipoproteiną, jest bardzo silnym antygenem. Powstał w wyniku mutacji, jak podano, mniej więcej około 25-30 tysięcy lat temu. Przy statystycznych badaniach profesor Marianowski i Dębski to między innymi też przedstawiali, istnieje prawdopodobieństwo, że kobieta w 60% ciąż urodzi dziecko RH dodatnie, będąc RH ujemna. Pojęcie niezgodności serologicznej i konfliktu serologicznego, bardzo ważne pojęcia przy immunoprofilaktyce. A więc niezgodność serologiczna, kiedy matka nie posiada antygenów krwinkowych, który ma płód, a więc chodzi o ten antygen D i nie produkuje przeciwciał przeciwko obcym antygenom. I konflikt serologiczny, kiedy zaczyna te antygeny produkować.
I następne bardzo ważne to jest czysta immunologia. Przypomnienie pojęcia tak zwanego uczulenia pierwotnego, a więc pierwszego zetknięcia się limfocyty T i B, szczególnie B, stykają się z obcym dla matki antygenem D, ale matka nie produkuje przeciwciał. Natomiast one zapamiętują kod genetyczny antygenu D, który, jak wspomniałem, jest bardzo silnym antygenem. I uczulenie wtórne, kolejne zetknięcie się z obcym antygenem i produkcja przeciwciał. Proszę Państwa, immunoprofilaktyka zapobiega uczuleniu pierwotnemu. To jest bardzo ważny element naszego postępowania. Kiedy może nastąpić uczulenie, już zostawmy to. Najczęściej oczywiście, proszę Państwa, w ciąży. W ciąży w 96,8%. Te kobiety zachodzą w ciążę, rodzą dzieci, zachodzi w drugą ciążę i zaczyna się problem, bo ona przychodzi do lekarza, że ona produkuje przeciwciała anty-D. Tak było kiedyś. Matka, krew matki i krew płodu się nie miesza, wiemy. Granica ostateczna między krwią matki i płodu to jest nabłonek kosmka jelitowego, który, jak to się mówi, nurza się w krwi matki. Ale ten nabłonek kosmka jest tak zwaną syncytią, zespólnią. I oczywiście gazy, substraty, enzymy przechodzą, sole mineralne przechodzą swobodnie sobie. Natomiast nie ma przechodzenia krwinek zawierających obce antygeny. Istnieją jednak sytuacje w ciąży, a tą sytuacją jest poród, gdzie jest ogromne ciśnienie w macicy, gdzie są uszkodzenia kosmków, zabiegi, patologie ciąży, ręczne odklejenie łożyska, łożysko przodujące, przedwcześnie odklejające się. Kiedy jednak dochodzi do uczulenia matki na obce dla niej antygeny i uczulenie wtórne, tak jak tu jest pokazane, a więc produkcja już przeciwciał. Proszę Państwa, w Transfuzjologii w 1998 roku opisano przypadek kobiety, który potwierdza, co my znamy z praktyki, ale potwierdza bardzo silną antygenowość, immunogenność antygenu D. Kobieta, mając 21 lat, miała jedną ciążę, urodziła córkę, jest RH była RH dodatnia, córka była RH ujemna, przepraszam, matka RH ujemna, córka RH dodatnia. Ta kobieta po 42 latach zachorowała na trombocytopenię, a więc leczeniem jest podawanie pakietów z trombocytami.
Wykonano badanie, ta kobieta nie produkowała przeciwciał przeciwko antygenom D. Była czysta immunologicznie, jak można powiedzieć. Ale po 11 dniach od podania pierwszych pakietów trombocytów, ona masywnie zaczęła produkować przeciwciała. Proszę sobie wyobrazić, że przez 42 lata kolejne pokolenia limfocytów przekazywały sobie kod genetyczny antygenu D. Tak jest stworzony nasz organizm, że my w ten sposób potrafimy bronić się. Budowa przeciwciał przeciwkrwinkowych i tu jest cały problem, ponieważ przeciwciała antygenów D są oczywiście odpornościowe, uczulenie pierwotne, wtórne, o czym wspomniałem, małą cząsteczkę i stałą sedymentację Svedberga 7 swobodnie przechodzą przez łożysko. Tak jak krwinki nie przechodzą, przeciwciała przechodzą, a przechodzą, dają chorobę hemolityczną płodu. I to jest to. Koncentracja immunoglobulin jest bardzo wysoka przy konflikcie, powyżej 1000 mg procent. Ryzyko immunizacji, no to oczywiście to już zostawmy sobie, mówiłem. Uszkodzenie, no uszkodzenie erytrocytu, czerwonej krwinki, rozpad krwinki, proces cytotoksyczny tak zwany, przeciwciało łączy się z krwinką, następuje jej rozpad, hemoliza, bilirubina, proszę Państwa, i mamy bilirubina i tlenek węgla, który jest przecież bardzo silną trucizną. To jest to uszkodzenie, proszę Państwa, i poszczególne postacie choroby hemolitycznej, niedokrwistość, anemia gravis, hiperbilirubinemia w postaci ikterus gravis, żółtaczki ciężkiej i uogólniony obrzęk płodu. Rys historyczny. Wiemy, że grupy krwi to jest początek XX wieku, badania Landsteinera, ale dopiero w 1941 roku Landsteiner potwierdził, że istnieje jeszcze ten antygen D, drugi, bo przecież przetaczano krew i po kolejnych przetoczeniach żołnierze umierali, jak była wojna. I proszę Państwa, pierwsze to śmiertelność była bardzo duża. Rodziły się dzieci martwe, żółty płyn owodniowy. Pierwsze transfuzje wymienne, to nadal jest oczywiście. Indukcja porodu wcześniejsza, żeby nie był płód atakowany przez przeciwciała. Kleihauer i Betke opracowali różnicowanie krwinek płodowych, jak erytroblastów w krwiobiegu matki, potwierdzając, że te krwinki w czasie ciąży przechodzą. Pierwsze badania spektrofotometryczne, badania Lyella, oznaczanie optical density, nie ma to znaczenia, ale proszę Państwa, to co jest najważniejsze, Z immunologii pojęcia immunosupresji, immunostymulacji, immunoregulacji, immunoprofilaktyka, a więc immunologiczne zapobieganie różnego rodzaju sytuacjom, które, tak jak na początku pokazałem, my dzięki umiejętności obserwacji potrafimy zapobiec genetycznemu uwarunkowaniu wystąpieniu konfliktu serologicznego. Na początku XX wieku taki biolog Smith demonstrował badania. Królicom dawał jednocześnie przeciwciała, obce, antygeny, przepraszam, obce razem z przeciwciałami. Okazało się, że te królice nie produkowały przeciwciał przeciwko obcym jej antygenom. I o tym sobie przypomniano, kiedy były próby odczulania kobiet, to co mamy w alergologii. Robi się badania, tworzy się szczepionki takie i szczepi się, żeby nie było dychawicy oskrzelowej, innych atopowych jakichś alergii. Tego nie ma w konflikcie serologicznym. Antygen D jest tak silnym, że produkcja jest bardzo duża. I to sobie przypomniano o tych badaniach i zastosowano badania, były doświadczenia oczywiście na ochotnikach więzienia Sing Sing. Proszę Państwa, okazało się, że jeżeli my do 72 godzin podamy odpowiednią ilość przeciwciał gotowych kobiecie po porodzie, to te przeciwciała, te krwinki, które mogły się przedostać, są inaktywowane i kobieta jest czysta immunologicznie. Takie pojęcie. Jest to bardzo ważne. Jak Państwo widzicie, wprowadzenie immunoprofilaktyki spowodowało, że tylko 1% kobiet. To były badania w Chorwacji, 5100 pacjentek. Ale to już jest później. Oczywiście hamowanie tam nie ma to istotnego znaczenia. Chcę tylko Państwu pokazać, że jest krwinka obca, która się dostaje z obcym antygenem do krwiobiegu kobiety. Zostaje opłaszczona przez podane przeciwciała do 72 godzin w ilości około 250 do 300 mikrogramów. I ta krwinka w związku z tym nie styka się z limfocytem. Nie ma uczulenia pierwotnego. My dajemy tą barierę. Proszę pamiętać, że to nie jest żadna szczepionka. To są gotowe przeciwciała, które mają zniszczyć krwinki, które przedostały się w czasie porodu. I proszę Państwa, tak jak to jest obecnie. To co jeszcze chcę wspomnieć, proszę Państwa. Kilka razy było tu powiedziane. My, jak kończąc medycynę, na pierwszym miejscu stawiamy profilaktykę chorób. My, tego ja to studentom przekazuję też, profilaktyka jest podstawą naszej pracy, naszego działania. A choroby dopiero są efektem Tego, że nie było profilaktyki i innych, powiedzmy, czynników, co jest oczywiste. Profilaktyka kosztuje i to dużo kosztuje, ale kosztuje dużo mniej niż skutki chorób, które zachorowujemy. I w tej chwili tak jak to jest sytuacja. Profilaktyka poporodowa, po porodzie kobieta dostaje 150 do 200 mikrogram gotowych przeciwciał, jak jest cięcie cesarskie, ręczne odklejenie łożyska, wielokrotność tego. Pociążowa, tu jest problem, bo kobieta, która jest RH- i przychodzi do szpitala, roni ciążę, my ją wyskrobiemy i w szpitalu ją do domu wypisuje, morfologię się kontroluje. Ale ta kobieta powinna dostać, nie bada się, czy ona produkuje przeciwciała, czy nie, dawkę 50 mikrogram, co w zupełności wystarcza, tak samo gravitas ectopica, popularnie ciąży pozamacicznej, bo to ją chroni przed uczuleniem pierwotnym. Poporodowa to jest to, co jest przyjęte. I proszę Państwa, śródciążowa. Przez kilka lat fundusz opłacał profilaktykę w czasie ciąży, bo w czasie ciąży też różne czynniki te patologii ciąży mogą powodować, że jednak obcy antygen się dostanie. No ale fundusz się wycofał, wiadomo, pensje muszą być wysokie dla pracowników Funduszu Zdrowia, mimo że to jest opłacane z naszych składek. No tu jak Państwo widzicie, w tej chwili jest, to są ostatnie dane, 300 mikrogram, poród bliźniaczy też 300 mikrogram, fizjologiczny 150, 250 mikrogram, poronienie, amniopunkcja jak robimy i poronienie 50 mikrogram. Śródporodowe, proszę Państwa, czy śródciążowe podawanie tej immunoglobuliny spowodowało, że częstość spadła do 0,1%. Ja mam w tej chwili zajęcia ze studentami. Mieliście Państwo kontakt z konfliktem serologicznym? Nie. W całym roku jedna pacjentka. To jest, tak jak powiedziałem, sukces medycyny w patologii ciąży i noworodka. W tej chwili produkuje się przeciwciała, proszę Państwa, na podstawie doświadczenia, że jeżeli zadziałamy na limfoblasty B komórkami Epstein-Barra, wirus jest taki bardzo popularny, opryszczki robi, to one zaczynają produkować monoklonalne przeciwciała BRAT3 i BRAT5, które są identyczne w zapobieganiu uczuleniu pierwotnego, bo płaszczają krwinki, nie dopuszczają do kontaktu obcego antygenu z limfocytów. I to jest w tej chwili sytuacja taka, że konflikt serologiczny oczywiście my musimy, bo my nie tej sytuacji różnicy antygenowej nie zmienimy. 83% będzie RH dodatnich, 17% RH minus, z tego część kobiety. Ale dzięki temu kobiety mogą rodzić wielokrotnie, każda ciąża jest dla niej czysta immunologicznie. Dziękuję Państwu bardzo.